Korzystając z okazji, jako że sam już nie wiem do końca, czy od wczoraj, czy od kilku dni sąsiad się wprowadził i może w trakcie nagrywania być jakieś łubudu, dźwięki remontu i tym podobne, także no niestety przyszło mi żyć w takich warunkach. Tak się złożyło, że no niestety nie mieszkam w wolno stojącym domu, a bardzo bym chciał, no ale niestety życie płata figle miejscami, mimo to. I będę Wam chciał dzisiaj zaprezentować małą odmianę. Ja osobiście lubię nagrywać gameplaye, ale nie wiem dlaczego z jakiegoś powodu się nie oglądają, mimo że staram się pokazywać takie bardziej mniej znane gry. W dzisiejszym przypadku pokażę Wam WarioWare Gold, które nie było przeze mnie pokazywane porządnie. Jedynie co robiłem, to unboxing i chyba tam na krótko coś pokazałem. Natomiast z tej gry tak osobnego filmiku nie robiłem w ogóle. I dlatego ja wam będę chciał tą grę pokazać, oczywiście na tym legendarnym już 3DS-ie. Odnośnie jeszcze 3DS-a i Wii U, to jest taka ciekawa zależność, bo Nintendo chyba... Nintendo dzisiaj zapowiedziało, że gdy kupujemy gry w eShopie, czy to na 3DS-ie, czy to na Wii U, od 18 stycznia 2022 roku przestaną być wspierane karty płatnicze dopisywane do konta. Zazwyczaj było tak, że jak się włączało 3DS-a bądź Wii U, logowało się na eShopa. Ja Wam mogę to jeszcze na szybko pokazać, jeżeli mi się to szybko w miarę włączy. To co prawda mieliśmy możliwość podłączenia pod konto karty płatniczej. Już Wam pokażę, tak, w eShopie. Wejdziemy sobie. To słuchajcie, i tak trzeba było z tej karty ściągnąć jakąś określoną ilość pieniędzy. 20 zł, 50, powiedzmy, tak umownie. Tutaj chyba najmniej ile można ściągnąć to 50. Bądź taką kwotę, która wystarczy do kupienia gry. Natomiast no niestety wygląda na to, że Nintendo z tego rezygnuje i jedyną opcją od 18 stycznia 2022 roku będzie tylko i wyłącznie kupowanie tych doładowań dla e-shopu. Minimum jest chyba za 70 zł. Są chyba jeszcze za 50. O, zobaczcie. Mamy e-shop, tak? Na dzień 20 lipca 2021. Wam pokażę chociażby. Chociaż nie, wam tego chyba raczej tutaj nie pokażę. O, zobaczcie. Dodaj środki. Add funds. Funds. I zobaczcie, nie? Dodawanie kasy. I tylko, uwaga, za pośrednictwem e-shopu. Tak jakby się chciało dodać pieniążki, nie? Co prawda to już jest od dawna. Ale jak widać jeszcze mam trochę złociszy, ale niestety tylko z takiego powodu, bo dodałem sobie pieniądze wcześniej. Z karty ściągnąłem. Także to raczej tak by wyglądało z tej sytuacji. No i cóż, no co tutaj zrobić? No. Coś się zmienia, tak? Coś się zmienia najwidoczniej. Niekoniecznie na nasze dobro. Chyba już na PS Vicie to samo nie da się zrobić. Trzeba chyba raczej już tylko ściągać z... Nie, można tam chyba jeszcze. Coś tam było. No nieważne. Słuchajcie, pokażę wam ten gameplay. Wszystko już przygotowałem. Statyw bardzo fajnie mi działa. Jestem z niego zadowolony. Tym bardziej jestem z tej gry zadowolony. Bardzo fajny przykład na szalone minigierki. Naprawdę, bardzo polecam tą serię. Co prawda okładka jest wydrukowana, tak jak już wam wcześniej wspomniałem. Będę jeszcze kiedyś próbował kombinować oryginalną w jakiś sposób. Zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda. A jak nie, to najwyżej będę stążył jakoś. I zanim zaczniemy, tak wygląda w edycji europejskiej, w amerykańskiej pewnie bardzo podobnie. No i dobra. No to co, moi drodzy? Ciśniemy. Pokażę Wam jeden tryb rozgrywki. Odrobinkę już tą grę w miarę przechodzę. Przeróżne wyzwania tam pokazuję. Pokazuję je sobie między innymi na takiej zasadzie, czy dam radę... Czekajcie, nie ruszać. O, dobra. Musi się skalibrować żyroskop czasami, bo on tutaj będzie potrzebny. Pokazuję sobie, czy dam radę między innymi przejść poszczególne zadania, które tu trzeba robić, wyzwania. Gra mniej więcej przypomina, przynajmniej sam system gry, przypomina troszkę osiągnięcia w tym momencie przy Mission, ponieważ tu mamy przeróżne zadania, które musimy zrobić. Na przykład uzyskać 57 punktów i więcej w WarioWare Twist w trybie normalnym.
W trybie zwykłym, bo jeszcze jest tryb Close Shave. Tutaj na ten temat to już na razie dużo nie wiem. I generalne zadania takie, wiecie, typu zebrać ileś punktów, przejść 5 razy z rzędu daną grę, powiedzmy, i tak dalej, uzyskać taki wynik krótszy bądź wymagany i tak dalej, nie? Także jest tego trochę, jeszcze tu trzeba poodkrywać w ogóle. Dużo tego jest, gra jest spoko. Tryb fabularny cały praktycznie zrobiony. I tutaj na wyniki wszystkie, jakie można uzyskać, to tutaj są jeszcze jakieś ostatnie fragmenty. Generalnie zaczynamy praktycznie z jednym odsłoniętym tylko panelem i tutaj mamy przeróżne tryby. Tryb przyciskowy dla minigierek, tryb ruchowy, czyli korzystanie z żyroskopu generalnie i tryb dotykowy dla dolnego ekranu 3DS-a. Tak by to wyglądało. Indeks to jest spis wszystkich gier, jakie są tutaj umieszczone. Jest tego od zatrzęsienia. Bardzo dużo tego jest. Bardzo, bardzo, bardzo dużo tego jest. Jest ponad 300. Nawet tutaj nie będę liczył tego specjalnie, ale z tego od groma. I tutaj nawet, co ciekawe, pojawił się Switch, bo konsola wtedy, kiedy ta gra wyszła, 2018, to była no dosłownie powiew świeżości. Nie wiem, czy ja to tutaj znajdę. To było chyba w minigierkach tam, gdzie... O! Joy-Con Slide na przykład, nie? Tam, gdzie ten dzieciak jest takim fanem gier wideo, nie? Tryb arcade to mamy m.in. Toy Room i mamy wszystkie, powiedzmy, odblokowane jakieś znajdźki, mamy modele 3DS-ów konkretnych, tak? Czy 2DS-ów dla Picu i tutaj przeróżne jakieś bonusy, dodatki, generalnie odblokowane jakieś rzeczy, karty, utwory z gry, jakieś nagrania i minigierki, ale takie bardziej, można powiedzieć, pseudo-pełnoprawne gry, bądź takie nawiązujące do gier z Nintendo. Taki bym powiedział, no w miarę oryginalne pomysły. Wario Card. Tutaj chodzi raczej o jakaś zabawa w karty, a nie kart w sensie wyścigi. Taka aluzja Shufflers. Tutaj jedynie co mogę zrobić, to zbierać karty, które jakiś czas temu odblokowałem i dlatego będę próbował jeszcze w to grać, żeby coś tam zebrać. Oczywiście pewnie nikogo nie znajdę ze znajomych, żeby grali w to samo co ja, bo zazwyczaj tak jest, że znajomi nie grają w to samo co ty. Zazwyczaj. Bierzemy challenge i tutaj też odrobinkę tego jest, z tych wyzwań całych. Ja zrobiłem akurat te wszystkie trzy i one były super trudne.
One były bardzo trudne. Tutaj trzeba było mieć co najmniej 30 wygranych, żeby cokolwiek tutaj zrobić. Ja jestem w tej chwili tutaj w Wario Watch i tutaj na czym polega ta gra? O, będziemy mieli ruchowe, słuchajcie, <laughs> minigierki. Dobrze się składa. Tutaj trzeba mieć więcej niż 57. Także będziemy próbowali coś tu zrobić. Dobrze, moi drodzy, jedziemy, zobaczymy moje możliwości ruchowe. Nie będę tutaj robił... Nie wiem, może zrobimy do 57, zobaczymy. Jeszcze nie jestem tego przekonany. I jeszcze tu mamy tak zwany close shave i tutaj jest chyba poziom trudności większy. Ja nie jestem tego pewny, ale no coś takiego jest. No i różnica taka, że jedynie jest zachód słońca, a tu mamy normalny dzień w grze. No nic, jedziemy, zobaczymy, jak tutaj sobie poradzę. Generalnie to są wszystkie minigierki, jakie możemy mieć tak jakby dla jednego rodzaju zabawy i robimy na czas. Robimy na czas, im więcej czasu zyskamy, tym mamy więcej ogólnie czasu do pokonania. Mamy po prostu większe możliwości przejścia tej całej tak jakby składanki z minigierkami, nie? W tym trybie. Generalnie WarioWare, jeżeli chodzi o serię, chodzi generalnie w tej serii o to, żeby jak najlepiej i bez możliwych strat tak zwanych podejść czy zdrowia przejść dany fragment pewnych minigierek. Trochę mi tu wolno szło. Jak najdalej przechodząc, tak, z jak największym wynikiem. Jeszcze Wam to na koniec gdzieś pokażę, jeżeli nie zapomnę, bo tutaj będę chciał przejść ten tryb jakoś. I generalnie jest to bardzo przyjemna gierka, takie niektóre śmieszne rzeczy z życia codziennego można napotkać. Albo takie nawiązujące z innych gier Nintendo, jak to Nintendo. Trafiłem, proszę bardzo. O, Super Mario World, zbieranie monet. Miłe dla fanów Nintendo. Super Mario Sunshine. Czyszczenie brudu ze ścian i tak dalej. Zdarzają się też takie obskurne minigierki, przy których można beknąć śmiechem, że czasami naprawdę bałbym się w ogóle podejmować w życiu prawdziwym. Aha, tu trzeba skakać na przycisk A.
Wykorzystanie wszystkich możliwych dodatkowych możliwości 3DS-a naprawdę tutaj wyszły świetnie. O! Nie zmieściłem się w czasie chyba. Ach, bo ja nie patrzyłem na czas tak, jak powinienem. No dobra, faktycznie. To jeszcze raz podejdziemy do tego, nie jest to jakieś straszne. Bardzo fajne możliwości 3DS-a są tu wykorzystane. A zdziwi mnie, słuchajcie, że Nintendo w tak późnym czasie stworzyło grę, która naprawdę fajnie wykorzystuje możliwości 3DS-a. Nie jest to oczywiście gra jakaś niesamowicie ambitna, ale na swój sposób jest absurdalna. I właśnie o to chodzi w tej produkcji, że absurd goni absurd i zostało to świetnie przemyślane w taki, można powiedzieć, łopatologiczny sposób, a to jednak nie do końca. I nie zwracajcie uwagi na tą gałkę, bo ona jest prawdopodobnie źle przyklejona, dlatego może mieć tutaj taki nierówny obrys. Nierówny obrys tego okręgu. On mi się w pewnym momencie raz odkleiła mi się ta gałka, musiałem ją przykleić na superglucie i pewnie dlatego tak troszkę nierówno wygląda. Tym się nie przejmujcie. I trzeba naprawdę tutaj szybko reagować na polecenia, jakie trzeba tutaj zrobić. Bez znajomości angielskiego nie dacie tutaj rady w ogóle. Trzeba po prostu kojarzyć niektóre minigierki już z wyprzedzeniem. Da się to zrobić earmuffs, czyli takie nauszniki na uszy. Nauszniki czy coś takiego. Tutaj jest najgorzej z tą minigierką, bo jest podchwytliwa zagadka ze spuszczeniem tej liny na dół. A trzeba ją idealnie spuścić na dół. Nie może być, że tam jakaś jedna przerwa jest i utknie nagle w miejscu. Teraz będę musiał niestety machać jak oszalały. Wiem, że to będzie trochę dziwnie wyglądało na filmie, ale zdajcie sobie sprawę, że tutaj tak niestety jest. Ciekawe, czy zdążę. Patrzcie, zdążyłem, ale jaja. Fajnie. I dodano mi 21 sekund. Widzicie? Zwraca mi się to z porządną ilością czasu. Tutaj pompowanie, wyciskanie i tutaj uwaga na tego ufoluda.
Tu chyba nie możemy przegrać w jakikolwiek sposób. Musimy znaleźć wolne miejsce, żeby się dostać do diabelskiego młyna. Skanujemy produkty. W ogóle część z tych minigierek ona się powtarza, ponieważ były niektóre wcześniej w poprzednich odsłonach WarioWare. Chociażby kilka z tych, które tutaj mam, między innymi były w WarioWare Smooth Moves na Wii, które sobie sprawdzałem niedawno. Bardzo fajna kompilacja minigierek, ale niestety tylko na jednego gracza. No troszkę mnie to zażenowało, bo na GameCube'ie pierwsza odsłona WarioWare Included czy Microgames, Micromania, tam można było grać nawet do 4 graczy. Więc nie wiem dlaczego... Co to za nerd? Nie wiem dlaczego na Wii jest tylko dla jednego gracza. Bardzo mnie to dziwi. Przecież na Wii grałoby się w to zajebiście z kilkoma osobami. No nic. Szkoda, że tak zrobili. Szkoda, naprawdę. Dobra. Trzeba tutaj naprawdę szybko ogarniać. Szybko łapać się, o co tutaj chodzi. W tych niektórych minigierkach, bo naprawdę... O kurde. Jest. Bo naprawdę czasami to jak nie ma się dnia, to robi się głupie błędy szybko i się przegrywa. Trzeba mieć skupienie bardzo duże. I ten boss zasrany, znowu będzie machanie. Dobra. Chyba mam więcej czasu niż wtedy. O kurde! Dobra, tutaj nie skaczę przy tym wyższym. Dawaj! 9 sekund. Dawaj, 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 dawaj! Wow, fart. Przejście w tym trybie polega na tym, żeby pokonać 3 razy tak zwanego bossa, którego właśnie widzieliście przed chwilą. 3 razy wystarczy. 3 razy pokonacie, macie już zaliczone zadanie. Jeszcze. Jeszcze. Dobra, rozwalone. Ale ma pazury typ. Ja pierdzielę. <laughs> I te wąsy. Kurde, zaniedbał się nieźle. No, tu trzeba uważać. Mamy Donkey Kong Jr. O. Uważać na te ptasiory trzeba. Gościu ukrywa cukierki w buzi.
Fajne wykorzystanie żyroskopu w tej minigierce ze świecami. Bardzo mi się to podoba. Pomyśleli nad tym. Temperowanie kredki czy ołówka. Ołówka chyba tutaj. Mniej czasu. Wyrywanie zębów. Nic fajnego. Myślę, że do 50, do 56 zrobię. Czy 7, 57, sorki. Bardzo was przepraszam za te pomyłki niektóre. Kotek, zainteresuj się. No, dzięki. Dobra, golimy ziemię. Ogolona ziemia. Teraz tak, tutaj jest dopiero podchwytliwa zabawa. Właśnie chodziło mi o te przerwy, które są pułapką. Z powrotem do gniazda na głowie. Nawigacja. Jak najszybciej oczywiście, do celu. Ładnie pani śpiewa, ładnie pani śpiewa, ładnie pani grała na skrzypcach. Chyba ostatnie. O kuźwa, a ja nie mam tyle czasu. O ja, nie zrobię tego. Nie ma siły. Nie ma takiej siły, żebym to zrobił. 7 sekund? Co ty? Co ty, panie kochany? W życiu. Polegnę. Koniec. Ja pierdzielę. Myślałem, że to zrobię, nie? Ale jednak, kurde, przeliczyłem się. Ale patrzcie, jakie wredne. 56. Trzeba tu się idealnie zmieścić w czasie. A wymagane jest więcej. Widzicie? Zaraz wam pokażę. Wymagane jest w tym momencie więcej. Ja pierdzielę. To było chyba zadanie na zielonym pasku. O, widzicie? 57. Twist. O jeden więcej, gdybym zrobił, to bym zaliczył. A mi nie starczyło zwyczajnie czasu. Pokażę wam... No właśnie się zastanawiam, które. Może zwykłe, wiecie co? Pokażę wam zwykłe zadania. Powiedzmy te przyciskowe. Fabułę sobie pominiemy, nie będę wam tutaj nic zdradzał. Mamy takie czosnki. Te czosnki to jest nic innego jak nasze zdrowie.
Mamy 4 możliwe pomyłki do zrobienia, ale im dalej, tym lepiej. I tak to wygląda. Mamy określony czas do zrobienia danego zadania. I co cztery minigierki przyspiesza nam grę. Ile widzimy oczu, dwie pary oczu. I tak to wygląda. Tak, do upadłego praktycznie. Aż nam nie znikną te czosnki czy inne symbole. Tu trzeba naświetlać Wario. W różnym przypadku, na przykład dla fabuły boss jest w co siódmej minigierce. Tu trzeba skakać i jednocześnie rozwalać pewne słupy. I na górze się zmienia akcja, także naprawdę gra dobrze przemyślana. Szkoda, że Nintendo obiera taką taktykę, że WarioWare tylko i wyłącznie na jednej konsoli Nintendo, jeśli chodzi o odsłonę. Na przykład ten, który wyjdzie na Switcha, ma wyjść chyba we wrześniu, jeżeli nie przełożyli daty premiery na październik. Bo ma wyjść w podobnym czasie co Sonic Colors Ultimate, więc no będę miał problem z wydatkami we wrześniu. Może się jakoś da się to załatwić. Bo ten WarioWare na Switcha to jest obowiązkowy dla mnie tytuł. Wreszcie coś by się znalazło na Switcha. Takiego sensownego oczywiście. Nie mówię, że niektóre gry nie są sensowne, ale tak wygląda czasami, że z tymi grami jest różnie. Chyba 5? Nie, 4. O, i tracimy, ale gramy dalej. Tak do końca. Na tym to polega, nie? I są przeróżne minigierki. Nie zwracajcie uwagi na to, że wybrałem Wario. Tutaj może się powtarzają co niektóre, no bo to jest głównie dla fabuły. Są jeszcze inne. Mogę wam na chwilę pokazać. Twist to może nie. Już wolę dotykowe. Już wolę dotykowe chociażby. Dobra. Pokażę wam chociaż tutaj, jak to wygląda. O, i tutaj mamy takie dziwne dostosowanie naszego Mii. Podłączyć Switcha do tak jakby pełnoprawnego działania.
Analogia do Nintendogs.
Awesome!
Na 3DS-ie tym razem. Test miłości. Na tak zwanym testerze miłości od Nintendo z lat 60.
Faster!
I tak to wygląda. Co to było? To było skakanie Mario.
Did it!
Nic skomplikowanego w teorii. Musimy dopasować dokładnie... O! Musimy dopasować te same karty.
You rule!
Dobra, i tutaj nawiązanie do WarioWare z GBA, bo właśnie tam była taka minigierka. Albo, słuchajcie, jeszcze Excitebike, albo jeszcze do Mario Painta chyba na Super Nintendo. Tam chyba też było nawalanie tych much packą, a tamto to było nawiązanie do Super Mario Maker. Tutaj do końca nie wiem, o co tu chodzi. Aha, dobra. Trzeba po prostu rzucić bumerangiem w tamto Duck Hunt. Rzucić bumerangiem w tamte. W tamto miejsce. Czterech ludzi jest.
So cool!
Amiibo.
You did it!
Także dla fanów Nintendo generalnie, dla takich ludzi, którzy lubią szukanie stylusa w nowym 3DS XL. Także kto lubi takie rzeczy, ten będzie uradowiony, bo gra jest zrobiona dokładnie łapanie ryb. O co tu chodzi? Aha, dobra, trzeba. Oż ty fiucie.
Oh, come on!
No i tak to wygląda, nie? Także trzeba przechodzić, nie dyskutować. I tak by to wyglądało. Jak Wam się podobało? Napiszcie, co sądzicie o takim zestawie minigierek. No, dla osób, które lubią takie rzeczy, myślę, że jak najbardziej, bo można się przy tym nieźle uśmiać i naprawdę szacunek spory za taki właśnie rodzaj gier, które no, nie są jakoś specjalnie w modzie, a jednak są gdzieś w internecie i można o nich się dowiedzieć. To by było na tyle, także dużo serdecznie, dużo, dużo zdrowia przede wszystkim Wam życzę w tych czasach, jak najbardziej. Polecam Wam tą gierkę jak najbardziej. Chcecie się dobrze ubawić, fajne wykorzystanie sprzętowe i oczywiście inne odsłony, bo inne odsłony też są całkiem dobre. Oprócz jednej, o której jeszcze nie powiedziałem, ale to może w innym, osobnym filmie.
Bo no, tamto to jedyny niewypał, jaki niestety tą serię spotkał. Mianowicie jest jedna odsłona WarioWare, ale na DSi-a, czy DSi-a. Tak, jest taka jedna odsłona i niestety ona nie jest zbytnio dobra. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.